Wiadomości. W sobotę w Kutnowskim Domu Kultury miała miejsce projekcja filmu z szóstego rajdu motocyklistów Szlakiem Walk nad Bzurą.
Powstał film, dokument, który obrazuje szósty rajd pojazdów zabytkowych Szlakiem Walk nad Bzurą, który odbywał się we wrześniu. Zawsze we wrześniu w Kutnie się odbywa taki rajd. Myślę, że mieszkańcy Kutna już zdążyli zauważyć. Władze już dawno zauważyły, dziękujemy za to. A dzisiaj pokażemy, jak to wszystko wyglądało.
Film ten przypomina zatem jeszcze raz o poprzednich, a szczególnie o tegorocznym rajdzie motocyklistów.
Jest to szósty rajd, zaczęło się w 2000 roku. W Grochowie trzy, bodajże cztery rajdy odbywały się w Grochowie pod Kutnem. Tam był taki specyficzny, fajny klimat, był pałac, do dyspozycji dostawaliśmy taki opuszczony pałac po szkole podstawowej. Niestety został sprzedany. Na szczęście no, zauważono nas i mamy okazję robić to w okolicach Kutna, bo taki jest zamiar i jak hasło samo brzmi, Szlakiem Walk nad Bzurą.
Jechali i jechali, a gdzie dojechali i jakie atrakcyjne przystanki mieli po drodze, zobaczcie Państwo sami.
Pewno i wszystko się zmieni, choć którejś jesieni znów oknem za oknem twym zwiędną. Napiszę do ciebie, choć przecież rozumiem, że słowa niewiele już znaczą.
Sprawdzali odcinki trasy na mapie, rozdawali autografy, a potem ruszali znów przed siebie w miłe okolice, w nieznane. Napotykając miejsca takie jak choćby to, gdzie pod pomnikiem złożono kwiaty i zapalono znicze. O to, czy powinny powstawać tego typu filmy, zapytaliśmy jego twórcę Bartosza Kisielewskiego.
Jeżeli chodzi o organizowanie rajdów, to sens jest taki, że można pokazać ludziom z zewnątrz nasz region, można pokazać jego historię, historię Polski, bo chodzi tutaj o rajd pojazdów zabytkowych Szlakiem Walk nad Bzurą. Czy jest sens robienia filmów? Myślę, że tak, bo bardzo fajnie ogląda się po kilku latach filmy sprzed kilku lat.
Wśród zaproszonych gości znalazł się również mieszkaniec Gniezna.
Od paru lat tutaj już jeżdżę na zloty. Wiadomo, na zlocie troszeczkę jest filmowane. Z tego powstaje później film i w związku z tym na każdej premierze tutaj jestem.
Jak mieszkaniec Gniezna wspomina poprzednie rajdy?
Drugi, trzeci, pamiętam, był jeszcze w Grochowie. Specyficzna atmosfera pałacyku. No później wiadomo, przeszedł chyba w prywatne ręce, nic z tego już później nie wychodziło. No ale następne, które były w szkole, pierwszy był chyba w Ostrowach, coś takiego, drugi tutaj też, w tych rejonach. Także tak samo mile wspominam zawsze, dobrzy, wspaniali ludzie, trasa przygotowana odpowiednio, także jest co wspominać. Później film kilka razy się w domu ogląda i również wspomnienia.